Cześć, mam nadzieję, że mieliście chociaż w połowie tak dobry poranek jak ja. Pijemy sobie teraz poranną kawkę. No i zdecydowałem, że przed pójściem do pracy, bo zaraz, znaczy no zaraz, niedługo wychodzę, nagram Wam recenzję mojej najnowszej e, zdobyczy, której udało, którą udało mi się przeczytać, czyli Okrutny Wiatr Glena e, Cooka. I tutaj kilka słów wstępu muszę powiedzieć, bo może część z Was kojarzy, o co chodzi, a część z Was nie ma bladego pojęcia. Glen Cook, najbardziej kojarzony oczywiście z Czarną Kompanią, jak najbardziej słusznie, bo wydaje mi się, że to jest jego najlepsze dzieło, dzieło i na pewno najbardziej znane. Glen Cook, najbardziej kojarzony z Czarną Kompanią, napisał Kroniki Imperium Grozy i to są cztery książki, które mam nadzieję, no w tym roku to na pewno mi się nie uda wszystkich przeczytać, bo ja przeplatam zawsze. Natomiast no mam nadzieję, że jakoś na początku przyszłego roku, więc najbliższe rzeczy, które będą na kanał trafiać, to będą właśnie z Imperium Grozy. Przeczy- napisał um, tą serię Cook przed Czarną Kompanią. I jest to o tyle istotna informacja, że bardzo widać już w kronikach Imperium Grozy ten taki bardzo charakterystyczny dla Cooka styl. Generalnie chyba nie powiem Wam nic, <laughs> znaczy śmieję się oczywiście, ale można tak powiedzieć, że nie powiem Wam wiele więcej niż to, co było napisane we wstępie. To, że Cook nikogo nie udaje i to, co wypracował. Wypracował ten swój taki bardzo charakterystyczny, mroczny, ludzki jednocześnie. I to zarówno przy budowaniu postaci, jak i opisywaniu pewnych zdarzeń, emocji, e, czy tak naprawdę całej reszcie, co sobie nie pomyślimy. Cook nikogo nie udaje, jest, jest pisarzem na pewno bardzo wyjątkowym, który myślę, że nie każdemu podejdzie mimo wszystko, e, zwłaszcza tutaj w Okrutnym Wietrze, ale to też będę do tego wracać, em, bo bez dwóch zdań Kroniki Imperium Grozy, pomimo tego, że jestem tylko i wyłącznie po tej lekturze, różnią się dosyć, e, znaczy różnią się, jeśli chodzi o jakby taką, taki pomysł fabularny w porównaniu do Czarnej Kompanii, ale od razu Wam powiem, że jeżeli Czarną Kompanię polubiliście, to Kroniki Imperium Grozy zdecydowanie są dla Was. Mi się bardzo Okrutny Wiatr podobał, ale jest też parę rzeczy, które, no, przed którymi muszę Was przestrzec.
Także są to dosyć generalnie zbliżone do siebie światy. Ja też, e, jeśli chodzi o w ogóle Delegatury Nocy, których nie skończyłem, bo nie miałem jakby, wiecie, czemu skończyć, nie miałem co, co kończyć. Jeśli chodzi o Cooka i, i te wszystkie jego światy, to właśnie się zastanawiam, czy to są wszystkie światy, czy to jest jeden świat, czy o co w ogóle chodzi, może ktoś wie. Pewnie to są oddzielne światy, tak mi się wydaje. Ale jeżeli są oddzielne na jakby potrzeby tego konkretnego uniwersum, tego konkretnej, tej konkretnej książki, tej konkretnej serii, to są one dosyć y, zbliżone do siebie, ponieważ mimo wszystko czytając Cooka mamy takie nieodparte wrażenie, że to się dzieje w naszym świecie zaczarowanym przez autora. Czyli pomijam aspekty fabularne, no bo tutaj jakby ciężko jest mówić o czymkolwiek innym jako wyobraźni autora, to co sobie pomyślał, czy, czy tam brał jakieś inspiracje z historii, nie wiem, pewnie tak było, znając jego. Natomiast przede wszystkim objawia się to w tym, że Cook pisze bardzo tak ogólnoświatowo, bym powiedział. Nazwy postaci, nazwy miejsc, wszystko to przynajmniej mi kojarzy się z różnymi kulturami na naszym świecie. Jest to może nawet nie tyle dobre rozwiązanie, no bo jednak nie, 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 nie jest to dlatego dobre rozwiązanie, ponieważ czujemy, jakby to był nasz świat, ale czujemy jakby jego realność. Jest on do, w jakiś sposób podobny do naszego, bo jeżeli czytamy, że pewne nazwy są podobne do, nie wiem, cesarstwa Chin, powiedzmy, czy tam zaraz do, do Republiki Chińskiej, no to jakby to nas rusza, tak? Jeżeli słyszymy jakieś nazwy bardziej europejskie, no to też jakby mamy to na względzie, tak? I jakby nas to sytuuje, więc jednocześnie nie jest to nasz świat ani trochę, ale jednocześnie jest to dosyć e, podobny e, świat do naszego. Więc z mojego punktu widzenia jest to na pewno na plus. E, jeśli chodzi o styl, jeszcze parę, parę słów o stylu. Jeżeli lubicie Czarną Kompanię, jeżeli czytaliście Czarną Kompanię, tak jak powiedziałem na początku, Okrutny Wiatr jest jak najbardziej dla Was. W ogóle wydaje mi się, że Kroniki Imperium Grozy będą dla Was, ponieważ jest to jakby ten ty- sam typ, może nie narracji, bo w, jednak w Czarnej Kompanii wiadomo, mieliśmy troszkę inną narrację, ale jakby jest ten sam przekaz, jest ten sam klimat, jest dużo wojny, jest dużo zagadek, jest dużo bardzo fajnych, emocjonalnych postaci. Generalnie jest bardzo dużo tego, co w Czarnej Kompanii odnośnie stylu autora i całej masy innych tego typu rzeczy mogło się nam podobać.
Fabularnie, fabularnie jest to, ja też w ogóle, w ogóle się zastanawiałem, o czym będzie ten cykl, o, o, o czym będzie ten cykl. Um, I powiem Wam tak. Po Okrutnym Wietrze, na którego składają się trzy opowiadania, to też warto zwrócić uwagę, że po pierwsze są one troszkę jakby in, in, inaczej skonstruowane, są to opowiadania, ale są to opowiadania, które mają jakby bezpośrednie połączenie fabularne, więc to tak samo jak w Czarnej Kompanii, więc się nie przejmujcie, że będziecie mieli zbyt długą przerwę od któregoś bohatera, albo co gorsza w ogóle będą te opowiadania od czapy. Zapada cień wszystkich nocy, październikowe dziecko, zgromadziła się ciemność wszelaka. Słuchajcie, jeśli chodzi o fabułę, to ja wam powiem, że bardzo kicham rano, nie wiem czemu, zawsze tak mam. Śmieję się, że jestem uczulony po prostu na wczesne wstawanie i pewnie tak jest. Wracając do tematu, ciężko jest mi powiedzieć dokładnie, jakby jak się będzie rozwijać ta sytuacja fabularna w kolejnych tomach. Fabuła na sam początku przynajmniej jest dosyć prosta, która opiera się na takiej troszkę troi miłości do jednej kobiety przez dwóch mężczyzn. E, oczywiście historia jest dużo bardziej zawiła, przewija się przede wszystkim wojna. <clears throat> Mówiłem. E, przede wszystkim przewija się wojna i ten aspekt wojny, do niego sobie jeszcze zaraz wrócimy. Wojna z Imperium Grozy. Wojna, yy, ciężko to nawet nazwać królestwami, ale pewnymi takimi, no, <clears throat> yy, no nazwijmy to królestwami. Może już nazwijmy to królestwami, jakimiś tam ziemiami przeciwko Imperium Grozy. Yy, jest to wszystko bardzo epickie, bardzo duże, ale jednocześnie yy, widzimy w tym taki pierwiastek, który też przewijał nam się tak naprawdę przez wszystkie tomy Czarnej Kompanii, albowiem chodzi o pierwiastek e, tej tajemnicy, takiego nie wiadomo czego tak naprawdę. Muszę Was przeprosić, bo muszę ogarnąć nos. Tak to już jest. No ja powiem Wam, że w domu, do, do domu jak przyjeżdżam, to, to jest jeszcze gorzej. No, no nie przemyślałem tego, no ale trudno, musicie mi to wybaczyć. Ech, trudno. Sorki. Eee, o czym to ja mówiłem? A, więc jest ten element taki, takiej ciekawostki, tego Sorry. Jest ten element takiej niewiadomej e, tajemnicy, która przewija się przez każdy jakby wątek fabularny, każde wydarzenie i w jakiś sposób nawet każdą postać. Co jest y, <clears throat> bardzo dobre. No tak jeszcze nigdy nie miałem. Kasłałem, ale nie, nie kichałem nigdy. E, to jest bardzo dobre, ponieważ to nas zachęca chyba do poznawania tych historii coraz bardziej, ponieważ wiemy, że w pewnym momencie to się coś takiego musi wydarzyć. I bo powiem Wam tak, po przeczytaniu Okrutnego Wiatru ja generalnie nie wiem zbyt dużo. I nie sądzę, żeby ktokolwiek wiedział dużo. Te trzy opowiadania, one się różnią między sobą troszkę fabułą, w sensie ona idzie do przodu po prostu. Najlepsza jest chyba pierwsza, gdzie nie ma tyle wojny i tutaj jest dobry moment, żeby właśnie wspomnieć o tej, o tym takim troszkę może mankamencie mimo wszystko, bo wydaje mi się, że nie każdemu to podejdzie, nawet jeżeli ktoś przeczytał już Czarną Kompanię. E, tutaj dwa ostatnie opowiadania, to jest tak naprawdę w ogóle trzy czwarte książki, to jest opis bitwy. Ja lubię opisy bitwy. Lubię, bo... Bo lubię, bo bitwa jest fajna. Zwłaszcza, że ktoś tak opisuje ją jak Glen Cook. Ale gdy przewija się bez żadnych przerw przez trzy czwarte książki, gdy ktoś na przykład, jak to wychodziło x czasu temu, bo to jest z końcówki lat siedemdziesiątych e, książka, czy opowiadania są, tak? Ktoś to w książkę zlepił, tak samo z Czarną Kompanią zresztą, to no nie wyobrażam sobie czytać takiej jedne, takiego jednego opowiadania ciurkiem o wojnie tak naprawdę, gdzie nie przewijają się w gruncie rzeczy, znaczy przewijają się inne wątki, ale jakby wiecie, głównym tutaj tłem jest wojna, która jest opisywana w bardzo szczegółowy sposób, z różnych perspektyw i tak dalej, i tak dalej. Ciężko jest nam powiedzieć, kto jest głównym bohaterem. Mamy pewną teorię, że, że ci główni bohaterowie są, ale nie jest to nic oczywistego, więc żebym dobrze to wymówił. Nepanthe jest główną bohaterką, na pewno szydercę trzeba wziąć pod uwagę, Wartlokura. Jest tu tam paru jakichś tam jeszcze generałów, których na pewno możemy wziąć pod uwagę, jeżeli mówimy o głównych bohaterach. Natomiast takich stricte głównych bohaterów nie ma. A pierwsze opowiadanie podobało mi się właśnie dlatego, ponieważ było tam najwięcej takiej e, takiej właśnie fabuły czystej, można powiedzieć.
Nie zmienia to faktu, że jestem mega ciekaw kolejnych tomów i ko- za kolejny tom na pewno zabiorę się wkrótce. E, poczytam sobie teraz coś innego e, przez parę dni, ale szybko do e, kontynuacji tego oto dzieła e, wrócę. E, więc podsumowując, bo nie chcę już przedłużać i tak troszkę nam się e, zeszło, a ja nie, nie, niebawem muszę wychodzić. E, Okrutny Wiatr jest ciekawą, dobrą książką, e, tym bardziej gdy bierze się pod uwagę, kiedy powstała, kiedy została napisana, ale umówmy się, że nikt tak nie pisze jak Cook. E, nikt nie jest taki prawdziwy, nie jest, nikt nie jest taki żywy w tym, co pisze. E, bez jednocześnie zawalania nas jakby masą informacji, która jest pozornie potrzebna, a tak naprawdę nie. E, dla fanów Czarnej Kompanii, podkreślam, dla fanów Czarnej Kompanii, nie dla ludzi, którzy Czarną Kompanię przeczytali i uważam, że jest ok. Dla fanów Czarnej Kompanii wydaje mi się, że pozycja obowiązkowa. Nie wiem, jak z dostępnością tego jest, bo to na pewno udało mi się kupić bezproblemowo. To jest też ciekawy przypadek. A kolejne tomy już trudniej. Nie wiem, jak to działa, powinno być odwrotnie. Eee, więc, więc nie wiem jak z dostępnością, ale zawsze powtarzam przy tego typu tematach, że dla chcącego nic trudnego. Ja fantastycznego targu na Facebooku dawno nie odwiedzałem, ale, e, ale no cóż. E, dobra, kończę, bo widzę, że im, mam, im więcej czasu widzę, że mam, po prostu pamięć mi pozwala, tym ja więcej gadam, więc e, skończę minutę przed tym limitem czasu. E, no i co, trzymajcie się. E, miłego listopada Wam życzę. No i do zobaczenia niebawem.